Lubię, jak wchodzę do prac bazowego kibla na poranne posiedzenie. Dwie kabiny zajęte i tak siedzą po cichutku lokatorzy tych kabin. Wyczekują, kto pierwszy wyjdzie. Że oni niby tu tylko he he he, nosa wydmuchać. Wszechobecną ciszę narusza jedynie charakterystyczne tampanie palcy w ekranie telefonów. I tak wyczekują, w ciszy. Wtedy wchodzę ja, niczym komendant na posterunek. Zasiadam na tronie i w pełnej oprawie dźwiękowej robię to, po co tu przyszedłem. Wtem z otaczających mnie kabin zaczynają się wydobywać akompaniujące mi podobne dźwięki. Okowy ciszy zostały zerwane. Orkiestra w końcu gra w harmonii. Zapach wolności unosi się w całym pomieszczeniu, a kompani w duchu dziękują mi za wybawienie. To ja, mistrz ceremonii, kiblowy dyrygent, wyzwoliciel stłamszonych.